Witajcie w dzisiejszym odcinku znowu z Wizarda i tak naprawdę poprzedni odcinek nagrywałam wczoraj, wrzuciłam go dzisiaj, bo stwierdziłam, że dobra, mam ochotę znowu nagrać odcinek z Wizarda, ale jeżeli nie wrzucę najpierw siódmego, a nagram już ósmy, to najprawdopodobniej będzie mi zalegał na dysku parę odcinków z Wizarda, które wrzucę za dwa lata, więc stwierdziłam, dobra, najpierw wrzucę tamten, potem nagram ten. Tak też zrobiłam, także fajnie, nagrywam dzisiaj po dniu. I ogólnie mam nadzieję, że teraz z dźwiękiem wszystko jest w porządku. Słychać dźwięk gry, dźwięk gry mnie nie zagłusza, taką mam nadzieję przynajmniej. Nie słychać szumu mikrofonu i tak dalej. I wszystko ogólnie dobrze widać i tak dalej. No, mam nadzieję, że nic się nie popsuło i po prostu jest dobrze, taką mam nadzieję. No ale zobaczymy. E, tak, teraz e, walczymy z tą e, typiarką, co zaczarowała elfy. Pamiętam, bo nagrywałam wczoraj, to trudno nie pamiętać, nie? Dobrze, ona nic nie mówi, w porządku. No to wchodzimy. A jednak mówię, a więc co ty popsułeś moją robotę? Ogniste elfy miały po, po coś zrobić miały, ale to nic nie zrobią, bo, bo, bo cię nie, nie zdążyłam przeczytać. Ale w porządku. E, dobrze, tym go nie pokonam. Także go pokonam w sumie ognistym elfem najprawdopodobniej i ją w sumie też tak myślę. Hmm. Najpierw pokonam go, bo on mi będzie w sumie głównie przeszkadzał, a potem zajmę się e, głównym bossem. Także fajnie. Tutaj go walimy. Mogłyśmy upiorem, ale w sumie, no nie wiem. No mogliśmy w sumie, nic by to nam nie, nie przeszkodziło, ale dobra już, ale mam tym, no to już, już trudno. A zresztą na jedno wyszło. E, także tak, ją też walniemy tym ognistym elfem, po czym... Mm, Okej, tak myślę. Mm, że najpierw walniemy ją tym, a potem po prostu będziemy ją walić, znaczy chociaż... Hmm. Najpierw walniemy ją tym, albo nie. Najpierw walniemy ją iskierką, potem ognistym elfem i w międzyczasie jeszcze ognistym kotem. I mam nadzieję, że to wystarczy.
Przyszły nam też wzmocnienie, ale ponieważ to tutaj jest to tylko na początku, no to nie wiem, czy w ogóle nam się opłaca to używać, więc w sumie nie będziemy raczej tego na razie używać. Nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, no po prostu zobaczymy, jak tam będzie nam się grało. No na pewno pokonamy to i pójdziemy potem do tego strażnika kluchy i ojojoj, życie mi się kończy. Nie wiem, czy zdążymy. Za dużo tych iskierek. Mm. Dobra, atakujemy ją ognistym lwem i potem zobaczymy, jak będzie z moim życiem. Dobra, ogólnie teraz już nic nie musimy robić, bo z tego co widzę, no wystarczy, że zaraz i tak zostanie pokonana, nieważne co zrobię. Mogę ją walnąć iskierką na, na tego i tak mnie nie starczy, więc w sumie spasuje. I proszę. Także wygraliśmy. Okej, mamy lok. Dostaliśmy jakąś czapkę i zobaczymy, czy on... A, ale jednak nie zobaczymy. To, to zobaczymy później. Ja już nagrywałam odcinek prawie na pewno z tego, jak robię zakupy. No ale dobrze. Myślę, że niedługo e, i tak się uda. Chociaż w sumie możemy teraz zobaczyć, co mamy w plecaku. E, czy jakieś ciekawe rzeczy tutaj są. E, nie, z tego co mogę założyć z hełmów nie. Butów z tego co mogę założyć też nie. Talia też jest lepsza, czyli nie ma na razie nic. Mm, idziemy po tą skrzynię, tylko znowu nie wpaść w walkę. Dobrze. Ogólnie nie wiem, co do was mówić i tak naprawdę <laughs> jak tak idę, to w sumie tylko idę. Lok z głowy zjawy, siwobrody powoli zaczyna traktować poważnie to, czego dowiedział się ode mnie o szkole śmierci.
Greta spala lok w ogniu białej świecy i wręcza ci stopiony wosk. Gotowe. Przekaż strażnikowi Kluchowi. A, tak się to odmienia, chociaż nie jestem tego do końca pewna. Ale no, tak, bo ja się wczoraj zastanawiałam, czy to się klucz odmienia, czy jak, ale skoro jest Kluchowi, to nie wiem, czy jest w stanie to uwierzyć, ale do-, dobrze, może być Kluchowi. Że wosk tej świecy zdejmie klątwę z jego ukochanych ognistych elfów. Dobrze, to teraz idziemy do tego strażnika. Także ogólnie nie wiem, czy ja mam, powinnam wam to przyspieszać, czy zostawić w takiej bardziej trochę surowej formie. Nie mam pojęcia, jak byście woleli. Więc jeżeli ktoś to ogląda i ma jakieś zdanie na ten temat, to mógłby napisać w komentarzu, czy woli, żebym przyspieszała takie momenty, gdzie nic nie mówię, czy, czy jak. Masz lekarstwo? Do świetnie. Tak, ja się zastanawiałam, czy Kluchowi jest poprawnie. No, no fajnie. O, dostałam nowy poziom z tego, co widzę. Domieszałem wosk do trunku. Mam nadzieję, że się udało, ale lepiej będzie, jeśli ty zrobisz resztę. Pokonaj ogniste elfy i ich dowódcę, księcia Awida szybką strzałę. Trunek niesie klą-, zniesie klątwę. Powodzenia, Kira. Kiria. Hmm, i teraz nie wiem. E, potrzebuję twojej pomocy, mogłabyś mnie odwiedzić? Najprawdopodobniej dostanę nowy czar. E, witaj, wielka czarodziejko, nasz wspaniały przyjaciel, dyrektor szkoły Ambroży chce z tobą porozmawiać, oczywiście, jeżeli masz chwilę czasu. Mm, dobra, z Ambrożem w sumie porozmawiam. Co tutaj mam? Kruczy gaj. Nie, to do Kruczego gaju to tam. Nie, i tutaj, e, pójdę to zobaczyć, czy ma dla mnie nowy czar. A jeżeli tak... E, ojej. Młoda czarodziejko, nie mogę doczekać, aby powiedzieć ci o moim ulubionym zajęciu wędkowaniu. Odwiedź mnie przy jeziorze w centrum miasta. Wędkowanie. Mm, na pewno się kiedyś tym zajmiemy. Na pewno przy momencie, w którym będziemy robić Grizzlandię, bo tam jest e, misja. Znaczy w Wizard City też jest misja o wędkowaniu, ale gdy będzie Grizzlandia, to możemy szybko oblukać tą misję. Chociaż nie, możemy ją obczaić w ogóle te, teraz, robiąc Wizard City. Tylko po jakby głównej nitce fabularnej możemy oblukać całą resztę. Mm, ym, <laughs> tak, ja idę ze strzałką, bezmyślnie. A miałam iść do Kruczego Gaju. Także po prostu mm, to wędkowanie też nim się zajmiemy. Zajmiemy się wszystkim w Wizard City po zrobieniu głównej nitki fabularnej, tak jakby. Um, to gdzie miałam iść do Kruczego Gaju?
Mm, I po prostu będziemy robić te poboczne misje. I nie wiem, kiedy to będzie, bo nie wiem, jaką częstotliwością będę nagrywać, no ale kiedyś na pewno to będzie. E, tak, a do Szkoły Ognia właśnie idę tylko po ten czar i tak jakby to nie jest do końca poboczna ścieżka fabularna, tylko to jest bardziej coś w stylu, no właśnie nowego czaru, żeby łatwiej było walczyć, ale nie wiem, czy to jest nowy czar. Um, znaczy, fajnie, coś mi się zacięło, jakby genialnie po prostu. E, to ja do was wrócę, jak się odetnie. Dobra. Mm, w teorii się odcięło, ale w praktyce o, wyglądała tro trochę inaczej. Mm, no ale dobrze. E, czym mogę ci służyć? Wprowadzenie do ognia. Widzę, że jesteś gotowa na lekcję piromancji. Jeśli tak, będzie ci potrzebny ten krwisty kamień, aby wezwać sługi smoka. Flema podaje ci perfekcyjnie przycięty krwisty rubin. I poszukać starożytnego sanktuarium znanego jako Smocza Gardziel, Gardziel, ukrytego w jaskini za wieżą Golema. Kiedy znajdziesz sobie ogień, ściśnij mocno krwisty kamień i wyszeptaj nazwę stworzenia, którego szukasz. Dobrze. Mm, tutaj widzicie, się wszystko ładuje. Mm. No ale dobra, nie będziemy już na to czekać. Czyli znowu do centrum miasta i do wieży Golema. Ojejku, jejku. To tu. Szepczesz imię. Och, Felidae Pyronus. Ojej, ale to jest fajne. Słyszymy twoje wołanie i odpowiadamy, piromantko. Możesz wejść do smoczej gardzieli. Ale fajne, ale fajne, ale to fajne było. Ale fajne to było, bardzo fajne. Ale się jaram. Tak. I teraz to miejsce w ogóle lubię. Ale no dobrze. W tańczących płomieniach widzisz wielką bitwę. To wojna tytanów. Niebo, niebo zagęszcza się od chmur latu, latających smoków. Rzucają się one na silnych, mściwych olbrzymów i przebiegłych, nikczemnych trytonów. Zostaje tylko jedna smoczyca. Jest stara i samotna. Przez wieki drzemie. Odpada na nią cień. To czarodziej, postać z ognistymi oczami i niegodziwym spojrzeniem. Czarodziej się odwraca, patrzy na ciebie z ponad płomieni i nagle wizja znika.
Mm, I te, teraz e, rozumiem, że mam iść do tej typiarki znowu. Tak, to rozumiem, bo w sumie no nic mi nie kazało. Ale no dobrze, pójdziemy do tej typiarki, znowu zobaczymy, czy to do niej mam teraz iść, czy co mam teraz zrobić. Ogólnie to miałam większe plany teraz zrobić misję główną, a, ale tak naprawdę nic nie stoi. Mm. No, jejku, jej skróty. Teraz. A nie, mam z nią porozmawiać. Dobrze. W takim razie idziemy do niej. Yy, I ogólnie to nie wiem, czy teraz w sumie nie skończyć, jak dostaniemy tego czaru, czy pokonać tamte elfy, no ale no to w sumie, no nie wiem. A zatem, moja młoda studentko, co udało ci się dostrzec w ogniu przeznaczenia? Profesorka Flamea wygląda na głęboko zatroskaną. Ojej, wygląda na to, że Wizard City ma potężnego wroga. Musisz natychmiast wykorzystać w praktyce to, czego się nauczyłaś. Zacznij od tego zaklęcia ognia. Wizard City może potrzebować tyle ochrony, ile tylko zdołamy mu zapewnić. O, dostałam pryzmat. Hmm, to dobrze. Następny cel będzie od ósmego levela, a ja teraz mam siódmy. To znaczy, że następny cel dostanę za jeden level, który, no cóż, niedługo będę miała. E, ogólnie to teraz mam taką chwilową rozkminę. Nie, dobra. Hmm. Czyli wybrałam drugą szkołę, to była moja rozkmina, ale widzę, że nie. I jeszcze chwilę z tym poczekamy. No a teraz gdzie idziemy? A teraz mogę się po prostu tutaj przetepać. No i w sumie tak, możemy w sumie pokonać elfę. I jak pokonamy tę elfę, to w sumie potem pewnie będzie opcja dialogowa i potem pewnie będziemy musieli pokonać tego ich władcę jakby. O Jezu, no weszłam w Magmana, no serio. Dobra, wyjdę z tej, chociaż nie, ucieknę. Nie, dobra, nie ucieknę. Dobra, pokonam go już.
To, to są konsekwencje tego, jak nie mogę się zdecydować, do którego elfa iść i z jakim mam walczyć, to konsekwencją jest to, że wpadam w walki, w które wpadać nie chcę. I w ogóle to chodzę w tym Wizardzie tak trochę średnio, <laughs> nie wiem czemu. Po prostu moje umiejętności chodzenia po tym świecie, znaczy po, no, po Wizardzie są bardzo ciekawe. Więc tak trochę często wpadam w takie walki, w które wpadać niekoniecznie chcę. No ale dobra, już. Nie ma co. Dobra. E, to teraz idziemy pokonać tego, którego chciałam pokonać. Mm, nie, nie Magmana. Tego tutaj ognistego elfa poproszę. Tak, tego em, wpadłem. Mm, dobra, w porządku. E, go w sumie możemy walnąć. Mogę go walnąć trzy razy iskierką. I o ile nie dostanę upiora, to będzie najlepszy wybór. Bo jeżeli dostanę ognistego elfa, no to ponieważ on ma odpieranie, to i tak go to mocno nie zabierze, ponieważ ma sto i tak będę musiała dwie rundy czekać. A jeżeli wybiorę kota, no to ponieważ ma odpieranie i powiedzmy, że znowu by mi wypadł sto, no to też, ale mam upiora. O, o czym ja mówię? Przecież mam upiora. Um, ale jakbym wybrała kota, to też najprawdopodobniej by go to nie pokonało, więc najbezpieczniejszy jest upiór albo właśnie iskierki. A przy okazji się podlecza, więc to jest też trochę najlepszy wybór. Dobrze, no to jeszcze no tutaj będzie jeszcze pięć. Tak, umiem w matematykę. Zazdrościcie tej umiejętności? Mm, dobra. Mm. Dobra, mam upiorę, to pasuje. Dobra, szybko poszło. <laughs> Dobra, serio mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, że mnie nic nie zagłusza, ani nic z tych rzeczy, bo to by było słabo, bo już jeden odcinek miałam zagłuszony. Miałam zrobić do niego napisy, dorabiałam do niego napisy, które się usunęły i stwierdziłam, że nie. Boże, trzepłam mikrofon i prawie się przewrócił.
<laughs> Jezu, no gratuluję sobie po prostu siebie. Siebie sobie gratuluję. Nawet mówić nie umiem. Mogę go walnąć iskierką, bo wtedy byłoby tak jakby bezpiecznie. Jest takie, a dobra, już no nie walnęłam, to trudno. A ogólnie mówiłam o tych napisach, co mi się usunęło w jednym odcinku w połowie robienia, a mi też było go, je trudno robić, bo też nie do końca pamiętałam już, co tam mówiłam. Tylko tak trochę strzelałam, a trochę może faktycznie dedukowałam po sobie, co mogłam w tamtym momencie powiedzieć. Ale tak naprawdę niektórych słów sama nie rozumiałam. Hmm. Więc to było dla mnie trudne też, robienie tych napisów. A, a jeszcze w dodatku mi się usunęły w połowie i stwierdziłam, że dobra, nie, nie, po prostu daruję już sobie te napisy. I se darowałam. Hmm. I dlatego ten odcinek tak naprawdę możecie oglądać i z wyciszonym dźwiękiem, bo tak naprawdę mnie prawie nie da się tam zrozumieć, ale on jest stary. Ym, bo on jest sprzed roku chyba. Więc no. No ale tak mówię, że mam nadzieję, że tym razem nie będę musiała robić czegoś takiego. Chociaż teraz mm, pewnie zauważę to od razu i ponieważ zauważę to od razu, no to najprawdopodobniej dorobię te napisy. Spróbuję nim. W sumie nie czyszczę sobie talii. Ja mam takie coś, że jak gram w Wizarda, to najczęściej sobie właśnie przeczyszczam talię i przez to na przykład do końca rundy zostaje pięć sekund, a ja dopiero wybierałam czarnie. Um, a tutaj jakoś tak tego nie robię. Nie wiem, po prostu mam sporo czarów, które mi się od razu pokazują, ponieważ na razie jestem tak nisko poziomowo. No to nie muszę wzmacniać przede wszystkim, więc nie muszą mi się te wzmocnienia ukazywać. Mogę zaatakować tak naprawdę czymkolwiek, niezależnie od moich wzmocnień ewentualnych, więc tak naprawdę <clears throat> nie potrzebuję tego, nie czuję potrzeby czyszczenia jakby tej talii. No, tak mam. E, w ogóle coś, czego nie przemyślałam, te pryzmaty mi się dodały do talii, a ja tego nie potrzebuję. Jak będę potrzebowała, znaczy, no może bym potrzebowała, no ale już też bez przesady, skoro i tak ich ognisty elf zabija, to pryzmat może użyję, jak będę walczyć z tym e, ich głównym przywódcą, to on pewnie będzie z ognia i pewnie będę potrzebować tego pryzmatu, to faktycznie. Mm, ale na razie go w ogóle nie potrzebuję, więc na razie hmm, tylko mi zawadzać będzie.
Ogólnie to ja mam wrażenie, że mnie bardzo słabo słychać. Ale nie wiem, czy to takie moje niczym niepoparte wrażenie, czy faktycznie mnie słabo słychać. No, zobaczę przy montażu, no. Nic się nie zrobi, można tylko zobaczyć przy montażu. Tak, no i to ostatni ognisty elf, potem idziemy porozmawiać z nim. Brawo, ja upuściłam mikrofon. Ale gra się toczy, grać trzeba dalej. Ogólnie to chyba wszystko gra z mikrofonem, w sensie, nie z grą. Znaczy z grą też, ale no chodzi mi o mikrofon. No dobra. Ojejku. I teraz idziemy do... A nie, od razu mamy pokonać yy, Awida. Yy, no, a on będzie najprawdopodobniej w tym właśnie. No, nawet jest napisane, że w teatrze Ognistego Globusa, więc w sumie to tutaj możemy na dzisiaj zakończyć, o w tym miejscu. E, tak, poprzedni odcinek też zakończyliśmy, jak mieliśmy iść do jakiegoś e, nie lochu, ale żeby jak mieliśmy walczyć z bossem, bossem teraz też, także no nie mam nic do dodania, po prostu mam nadzieję, że wszystko się nagrało i wszystko jest w porządku, tak. Y, moje plany na odcinek urodzinowy dalej są aktualne, ale zobaczymy, jak to będzie. Ja się z wami żegnam. Ciao!